Cześć wszystkim, z tej strony Mateo i dzisiaj Wam pokażę moje trady na S&P 500, jak to wyglądało, kontynuuję tą serię. W dzisiejszym nagraniu w moich trade'ach popełniłem dwa takie błędy. Jedno, że nie dotrzymałem się do końca swojego planu tradingowego, bo miałem dzisiaj dwie pozycje. Jedna pozycja miałem z rana, to był oczywiście plusik, zarobiłem, jednak nie dotrzymałem targetu tak, jak sobie założyłem. Także przyznaję się do tego błędu i zaraz Wam wytłumaczę, gdzie zamknąłem, co zrobiłem nie tak. A drugi trade po południu już, koło właśnie 16 przed chwilą, zaliczyłem stop lossa, jednak tak trochę niepotrzebnie, bo ustawiłem go trochę za ciasno i źle do końca przeanalizowałem, ale też wyszedł jakiś tam plusik, także dzisiejszy dzień zakończyłem na plusie i chciałem Wam to pokazać, jak to wyszło. I dobra, zaczynamy od interwału H4. Na interwale H4 tu mieliśmy ten trend spadkowy i ten trend spadkowy został tutaj zmieniony na wzrostowy, a globalnie jesteśmy cały czas tutaj w trendzie wzrostowym, także ja chcę cały czas rozgrywać po prostu pozycję w górę. Dopóki ten trend nie został złamany, cały czas jestem pro wzrostowy. Dobra, wchodząc na mniejszy interwał, mieliśmy tutaj ruch w górę mocny. Następnie wytworzył się tutaj nam imbalans. Dostaliśmy tymi knotami powrót do imbalansu. Zwróćcie uwagę, jaka precyzja tutaj się zadziała. Co do po prostu pipsa, zamknęliśmy imbalans i poleciliśmy ruch w górę. Teraz mam takie dla was pytanie. Jak myślicie, jak taka sytuacja się dzieje notorycznie, że dochodzimy co do pipsa, to uważacie, że naprawdę na rynku, nie wiem, rynkiem nie kreuje jakiś algorytm, tylko po prostu ludzie? Dla mnie to jest niemożliwe. To jest typowo algorytm, bo taka precyzja, jak tutaj się po prostu tworzy, to jest coś niesamowitego. Dzisiaj mamy czwartek, czyli ja gdzieś w tym miejscu tutaj szukałem pozycji po prostu długiej. Zwróćcie uwagę, że mieliśmy tutaj imbalans w tym miejscu. On został tutaj zaliczony. Ja szukałem tutaj na mniejszym interwale sygnału do tego, żeby zaatakować pozycję po prostu długą. Już Wam pokażę, jak to wygląda. Weźmy sobie na przykład na interwał minutowy, żeby omówić świeczkę po świeczce. Już Wam pokażę.
Ja już od 8:30 w sumie szukałem już jakiejś pozycji i zobaczyłem tak, że tutaj mieliśmy bardzo mocny ruch wzrostowy, czyli ktoś w tym miejscu włożył pieniądze do tego, żeby ruszyć cenę do góry. Także dla mnie to jest informacja, że jak ktoś tutaj włożył te pieniądze, to po powrocie będzie chciał jeszcze raz bronić tych zleceń i uderzyć. Także wyznaczyłem sobie to miejsce tutaj potencjalnym miejscem po prostu do zawrotki, czyli wypełnienie imbalansu tutaj. Zmienię sobie na trochę dynamicznie. Tutaj po prostu obserwowałem, co oni robią. Obserwowałem, obserwowałem. Stworzył nam się tutaj podwójny dołeczek, zwróćcie uwagę. Czyli dołek, dołek. Oni podbili do góry. Tym ruchem tutaj przybili tą strukturę tutaj na mniejszym interwale, jednak dla mnie to nie był sygnał, ponieważ stworzył się podwójny dołek. Także ja jeszcze czekałem. I tutaj w momencie zobaczyłem tak, podwójny dołek został wybity. Mocna reakcja wzrostowa, także ja szukam już miejsca po prostu do przyłączenia się w pozycję po prostu długą. Oni tutaj rozjechali tą strefę, dochodząc do tego miejsca. I tutaj ja zrobiłem trochę błąd, ponieważ moje pierwsze wejście było w tym miejscu tutaj delikatne, więc troszkę popełniłem błąd. Tutaj obserwowałem, co oni robią po prostu w tej strefie, czy jakaś świeczka się zamknie. Już tutaj mówię, ja stop loss, oj, za szybko mi się to trochę ruszyło. Czyli moja pierwsza pozycja była w tym miejscu, druga pozycja była w tym miejscu. Stop loss miałem gdzieś tutaj. Także załóżmy, że średnie moje wejście było pozycję gdzieś tu. No i cena ruszyła. Tutaj wróciła i ja już to trzymałem. Tutaj mieliśmy zmianę struktury po prostu ruchu i doszliśmy do miejsca tutaj podaży po prostu. Ja moim targetem było właśnie wybicie tej płynności, dojście do tej strefy, a nawet i wybicia po prostu tego knota. Jednak zrobili już taki ruch wzrostowy i tutaj była możliwość kontynuacja dalej w dół, czyli dokładnie do tego miejsca, bo tutaj był order block, który nie został zaliczony i oczekiwałem, że on zostanie zaliczony, więc ja sobie po prostu już tutaj pozycję zamknąłem. Zamknąłem pozycję.
No i odszedłem od komputera, już nie obserwowałem. Tutaj była właśnie reakcja spadkowa. Mój take profit powinien być po wybiciu tego szczytu, czyli tutaj powinien być tutaj pierwszy, tutaj ewentualnie drugi, a resztę powinienem podtrzymać po prostu i doczekać do tej strefy, bądź mówię, po wybicie nawet tego szczytu, czyli pozycja RR no 1 do 6,5, także tak powinno wyglądać. Ja zarobiłem troszkę mniej, bo gdzieś mówię, w tym miejscu tutaj zamknąłem 1 do 3. 1 do 3, także to był mój pierwszy trade poranny, który po prostu wyszedł. Cena doszła, wywaliła płynność, idealnie wywaliła wszystko, co miała i zobaczcie, co to się po prostu wydarzyło. Tam wyżej była jeszcze jedna płynność związana z, już Wam pokażę, zatrzymam. No to na innym interwale lepiej Wam pokażę, ale to później Wam pokażę płynność, która tam była. I tutaj o 14:30 mieliśmy po prostu wydarzenie. Na tym wydarzeniu dostaliśmy mocny ruch wzrostowy, wybijający płynność, po czym dostaliśmy spadek. Tu już Wam przyspieszę, żeby to szybciej wyglądało. O ten strzał. Równo to był newsowy strzał, wywalenie płynności i spadek. Dostaliśmy bardzo mocny spadek i ten spadek taki szybki, dynamiczny. Zwróćcie uwagę, że wybił ludzi, wybił po prostu tych longów, którzy longowali z tego miejsca i dochodzą do order blocka, czyli do miejsca, gdzie ktoś wcześniej włożył te zlecenia. Tutaj wypełniliśmy imbalans, ale mimo tego cena dochodzi jeszcze raz tutaj w to miejsce. Ja obserwując taką sytuację, zaczynałem tutaj, to jest no już tutaj w moich godzinach, czyli po godzinie 16, już zacząłem obserwować ten ruch, jak on się tutaj kreuje. Trochę zwolnię, żeby nie było tak szybko. I tak, ja tutaj popełniłem błąd, ponieważ to miejsce tutaj z tymi longami ja sobie po prostu no, przeoczyłem, nie było mnie tu, także wchodziłem w longi tutaj, w tym miejscu. Tutaj wchodziłem w tym miejscu, była mała reakcja wzrostowa. Tutaj to było pierwsze moje entry, takie delikatne i one nie było do końca poprawne, bo powinienem mieć wejście tutaj, w tym miejscu, stop loss pod dołeczkiem. Także to był mój błąd, że szedłem po prostu za szybko.
I ze względu, że wszedłem za szybko, to ustawiłem sobie stop loss, już Wam pokażę, właśnie pod tym dołkiem tutaj. Czyli oni mnie tutaj wywalili z tym ruchem i wyszedłem po prostu na stracie. Tutaj ten. Jednak patrząc, co oni zrobili, czyli ten imbalans, który mnie właśnie interesował, został też, zwróćcie uwagę, idealnie w punkt zamknięty. I ja tutaj mówię, otwierałem pozycje po prostu długie. I po tej jedną pozycję otworzyłem tutaj długą i sobie na spokojnie ją obserwowałem, co oni tutaj robili. Tutaj nam się zebrała, zwróćcie uwagę, płynność do wywalenia. Zatrzymam. Tu nam się zrobiła płynność do wywalenia. O, co, czemu to tak? Mi coś blokuje. Ale dobra, już mogę to wywalić, żeby nam to nie przeszkadzało. No, coś mi się chyba internet zaciął, bo tak. Akurat, słuchajcie, na nagraniu, nie? <laughs> No, ale nie chcę tego ucinać, także wybaczcie mi na chwilę, zaraz się to pewnie odlaguje i zaraz wrócę po prostu do mówienia. Także jak jesteście, to możecie przewinąć te 15 sekund dalej, ja tu zaraz. O, dobra, naprawiło się, to już jestem. I tak, ja w tego miejsca otwierałem po prostu pozycję długą, czyli pierwsza moja pozycja była, mówię, stąd. Stop loss ustawiłem sobie pod dołeczkiem, to był mój błąd. Mój błąd z targetem właśnie w tej strefie, bądź po wywaleniu płynności stąd. Taki był mój target. Taki ruch byłem oczywiście tu mniejszym kapitałem wszedłem, ponieważ mówię, ten stop loss tutaj był dość duży. Jak widziałem, że spadali, ja jeszcze w tym miejscu o dołożyłem do wejścia i tutaj mnie wybiło właśnie na stop lossie, także straciłem. Zaraz Wam pokażę, ale jednak widząc, że oni od razu startują po zamknięciu tego imbalansu, także gdzieś dokładnie w tym miejscu otworzyłem sobie jeszcze jedną pozycję ze stop lossem bardzo mało gdzieś tutaj. Tam była bardzo mała strata i docelowo dociągnąłem pozycję do do tej strefy, bo tutaj nie wiedziałem, co się wydarzy. Widzicie, jak tutaj konsoliduje, już nie jest pewność, także gdy na rynku dzieje się coś, co mi się po prostu nie podoba, co nie wiem, z czego wynika, bum, uciekam z pozycji, nie ma mnie, realizuję zysk, to, co jest. Jeśli rynek nie podąża tak, jak ja po prostu chcę, bo ja jestem traderem takim, że lubię kontrolować, lubię wiedzieć, co się dzieje i w momencie, kiedy rynek robi mi niespodziankę, czyli porusza się w taki sposób, jaki ja nie chcę, to po prostu wychodzę. Wychodzę z pozycji. Tutaj śmiało można by było dalej ciągnąć tą pozycję. Ja już wyszedłem, tak jak mówię, po zamknięcie tego po prostu tutaj szczytu. No, jednak mi tutaj wyszło też RR 1 do 7, prawie do 8, także fajny tradzik. Tutaj Wam daję. Oj. Czekajcie, jeszcze raz kopiuję sobie mój wynik, ile przytuliłem, także Wam pokażę. O. To jest mój wynik z rana tutaj na tym małym tradzie. Zarobiłem tutaj ponad 300 dolarów. Tutaj miałem tą stratę, czyli pomyliłem się po prostu. Pomyliłem, zaliczyłem tą stratę i oraz ten mój ostatni trade, który stąd rozgrywałem po prostu pozycję długą za 531 dolarów, czyli dzień zaliczyłem 682, no 683 dolary zysku, także w miarę okej, nie ma jakiegoś dużego wyniku. Ważne, że na plusie. O to chodzi właśnie w tradingu, żeby regularnie każdego dnia przynosić po prostu zyski. Teraz jeszcze Wam jedną rzecz powiem, ponieważ wielu z Was może mi teraz zarzucić, że czemu nie nagrałem żadnego filmiku we wtorek czy w środę, żeby pokazać mój trading, ale ja po prostu ani we wtorek, ani w środę nie tradowałem, nie otworzyłem żadnej pozycji. Teraz Wam powiem dlaczego. We wtorek o godzinie dokładnie 9, jak siedziałem z rana po prostu szukając na otwarcie Londynu jakiejś pozycji, to była możliwość jedno, jednak no mówię, nie zdecydowałem się, brak takiej, nie wiem, szybkiej decyzji i trade odleciał, poleciał w moim kierunku, ładnie dałby zarobić i mnie po prostu w tradzie nie było. Na grupie, na Discordzie, na Premium informowałem o tym, dlaczego, co się stało i dlaczego nie wszedłem w tą pozycję. Później po południu było bardzo dużo trade'ów, jednak ja akurat byłem zajęty, także nie mogłem tradować, a w środę o 2 godzinach, w których ja po prostu handluję, no nie podobało mi się to, jak się wykres jakby kreował, dlatego po prostu zrezygnowałem i przez całą środę nie miałem żadnego trade'u, czyli wtorek i środa było bez trade'u i tutaj już Wam pokazuję, bo gdzieś wkleiłem.
Wejdę sobie na inny interwał, żeby to znaleźć. O! I tu mój stan po prostu rachunku. Już Wam to zbliżę. W tym tygodniu, czyli to są moje wszystkie trady. 1500 dolarów na zysku. 2 dni, poniedziałek, środa tradingowe, wtorek i środa praktycznie bez trade'ów, także to jest mój rezultat. Strata ta dzisiaj się, mówię, przydarzyła, ale to tylko i wyłącznie mój błąd, ja się do tego przyznaję. To nie powinien być stop loss, powinien na tym zarobić. Jednak no biorę to na klatę, 180 dolarów straciłem, ten trade powinien być po prostu udany i dać mi po prostu zysk. Także tutaj powinno być więcej, około 1700, 1800, ale no mówię, no trading nie jest idealny, ja też często popełniam błędy, wychodzę za szybko, tak jak tutaj wyszedłem na przykład na porannym tradingu, albo wyjdę na przykład za wcześnie, albo za późno, albo zaliczę głupio stop lossa, to jest wszystkie, no, to jest normalne, to się zdarza, jesteśmy tylko ludźmi, popełniamy błędy, tylko mówię, wszystko w tradingu chodzi o to, żebyśmy tych wejść, tych pomyłek mieli jak najmniej, a nawet jak złapiemy pomyłkę, tak jak ja tutaj, czyli zwróćcie uwagę, że straciłem 180 dolarów, a widzisz, a mój trade tutaj jeden przyniósł mi 800 dolarów i ten trade mimo tutaj miałem z 350, z 300, nie wiem, ile to jest, dolarów zysku, a tutaj miałem tylko 200 i tak samo ten trade po prostu odrobił mi tą stratę, także bardzo ważne jest zarządzanie kapitałem, żeby po prostu te take profity były minimum ten 1 do 2, 1 do 3, czyli że ryzykujemy. Ja mówię, ja ryzykuję przeważnie 200 dolarów, czasem może 500, zależy od setupu. I ciągnę po prostu RR 1, 1, 2, 1, 3, takie jest moje założenie. No, czasem się uda złapać dużo większe RR, czyli że nie wiem, 1 do 10, ale mówię, dla mnie najważniejsze jest to, żeby z każdego trade'u odrobinę wziąć, nieważne ile, ale żeby to był plusik. Bo przeważnie większość traderów ma coś takiego, że rozgrywa coś i wychodzi na zero albo na minusie, na małym, nie? I taki zwany overtrading, czyli wchodzisz, otwierasz pozycję, nie idzie po twojej myśli, wychodzisz. Potem idzie znowu do góry, wchodzisz znowu, nie? I tak i robisz milion takich pozycji, bardzo dużo tradujesz i koniec końców wychodzi tak, że broker zabiera ci pół twojego kapitału na prowizjach, a drugie pół kapitału stracisz po prostu na tych minusowych po prostu pozycjach i potem masz, nie wiem, po 30% skuteczności. Ja mówię, staram się tak, żeby tę skuteczność mieć jak najwyższą, żeby te 80% trade'ów po prostu siadło. Tego wchodzę w godzinach, które które dają mi prawdopodobieństwo jakiegoś ruchu i tyle. Ja nie traduję w czasie, nie wiem, w czasie takich sytuacji jak newsy na przykład, kiedy coś jest nieprzewidywalnego. Oczywiście czasem się zdarzy, ale to mówię, to wszystko i wyłącznie podczas newsów traduję w taki sposób, że mniejszym kapitałem jakoś to zabezpieczam i tylko i wyłącznie jeśli mam to przemyślane, plan wyjścia, ewakuacji, stop lossa, wszystko musi być wszystko przed po prostu, przed przygotowane, przed otwarciem pozycji. Także dzięki, mam nadzieję, że trochę się nauczyliście z tego, jak ja widzę. Tutaj muszę sobie oczywiście ten wykres tutaj cały posprzątać, ponieważ celowo nie chciałem go sprzątać od rana, bo chciałem Wam pokazać to, ale teraz już mogę sobie to wszystko zmazać. O, i zwróćcie uwagę, jak fajnie, mówię, mnie już nie ma w pozycji, ale fajnie do targetu wywalenia po prostu płynności. Także uważam, że może być tu dalszy ruch w górę, nawet do tego miejsca. Jednak mówię, ja już swoje zabrałem, ja już dziękuję. Jestem zadowolony i tyle. Dobra, trzymajcie się. Na razie, cześć.